Cześć! Witajcie w nowym filmie. Jeśli chodzi o filmy Disneya, są całe pokolenia, które dorastały z tymi powtarzającymi się bajkami. Książę spotyka księżniczkę, zakochują się w sobie, pokonują przebiegłych złoczyńców, a potem żyją długo i szczęśliwie. Ale co jeśli powiemy ci, że oryginalne historie Disneya były znacznie mroczniejsze? Dzisiaj pokażemy ci dwadzieścia prawdziwych zakończeń Disneya, o których nie wiedzieliście. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer dwadzieścia. Jeśli chodzi o klasyki Disneya, Miecz w kamieniu jest często przyćmiewany przez tytuły takie jak sto jeden Dalmatyńczyków i Księga Dżungli, wszystkie wydane w tym samym roku. Ale Miecz w kamieniu ma mroczniejszą historię niż mogłoby się początkowo wydawać. Podczas gdy większość kojarzy film Disneya z legendarnym Królem Arturem i Excaliburem, okazuje się, że Toskania we Włoszech ma własną, intrygującą opowieść o mieczu osadzonym w kamieniu. Jednak miecz ten, relikt z czasów średniowiecza, nie został wyciągnięty z kamienia przez szlachetnego króla, ale raczej wbity w kamień przez świętego. Galgano Guidotti, niegdyś zamożny rycerz, doznał objawienia w tysiąc sto osiemdziesiątym roku, kiedy zdecydował się porzucić swój wystawny styl życia i przyjąć nauki Jezusa. Szukając ukojenia i duchowego oświecenia, został pustelnikiem. Otrzymał wizję od Archanioła Michała i wzgórza, gdzie Michał poinstruował go, aby wyrzekł się wszystkich swoich doczesnych dóbr. Pewnej nocy jego koń zaprowadził go na to samo wzgórze, gdzie wbił swój miecz w kamień. Po wejściu do kaplicy wita nas mrożący krew w żyłach widok zmumifikowanych dłoni i szczątków złodzieja, który odważył się wyciągać miecz z kamienia, ale mu się to nie udało. Mówi się również, że ten zuchwały intruz został ostatecznie pożarty przez stado dzikich wilków. Numer dziewiętnaście. Kiedy myślisz o filmie Disneya Herkules, myślisz o Hadesie z jego ognistymi włosami i tańczącymi muzami. Jednak mity są znacznie, znacznie mroczniejsze. Wiemy, że film kręci się wokół legendarnej postaci Herkulesa, któremu towarzyszą jego lojalni towarzysze Pegas i Phil oraz jego wielka miłość Megara. W opowieści matka Herkulesa, Hera, jest przedstawiona jako kochająca postać, podczas gdy w greckich mitach próbowała zabić Heraklesa w okresie jego niemowlęctwa. W filmie Herkules dobrowolnie rezygnuje ze swojej nieśmiertelności, aby być z Megarą na ziemi, co skutkuje długim i szczęśliwym życiem. W przeciwieństwie do mitów, film przedstawia Heraklesa doprowadzonego do szaleństwa przez Herę, co prowadzi do tragicznego morderstwa Megary i ich dzieci. Po tym niszczycielskim czynie Herakles szukał wskazówek w wyroczni delfijskiej, która poradziła mu, aby odszukał swojego kuzyna, Eurysteusza. Eurysteusz dał Heraklesowi dziesięć prac jako pokutę za jego makabryczne czyny.
Prace te obejmowały słynne zadanie schwytania lwa nemejskiego. Numer osiemnaście. Przede wszystkim należy rozwiać błędne przekonanie na temat jej imienia. Urodzona około tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Pocahontas nie było jej prawdziwym imieniem. W rzeczywistości nazywała się Amonute lub Mataka. Była córką wodza trzynastu plemion mówiących językiem Algonkinów w pobliżu ziemi, która później stała się Jamestown, o którą ubiegali się pierwsi angielscy kolonialiści. I nie miała osiemnastu lat, kiedy przybyli Anglicy, jak przedstawiono w filmie Disneya. W rzeczywistości miała dziesięć lat. Chcąc osłabić rdzenną ludność, Anglicy opracowali spisek mający na celu jej porwanie. Pocahontas została zmuszona do małżeństwa z jednym ze swoich porywaczy, Johnem Rolfe. Później zmarła z powodu choroby, cholery, ospy, gruźlicy lub grypy i nigdy nie wróciła do domu. Przedstawiciele plemienia Powhatan na statku z Pocahontas powiedzieli później jej ojcu, że została otruta. Numer siedemnaście. Stephen King słynnie nazwał Bambi pierwszym horrorem, jaki kiedykolwiek widział. Oryginalna książka, która jest bardziej makabryczna niż ukochany film Disneya, niesie niepokojące przesłanie o ludzkości. Film znany jest z imponującej sceny, w której matka bohatera zostaje zastrzelona przez myśliwego, pozostawiając Bambiego samego i płaczącego. Film został oparty na książce Bambi – Życie w lesie autorstwa austro-węgierskiego pisarza Felixa Saltena. Pomimo osobistej historii Felixa jako zapalonego myśliwego, który podobno zabił ponad dwieście jeleni w tej historii, później powiedział, że napisał Bambi, aby zapobiec naiwności ludzi w stosunku do natury. Podczas gdy zwierzęta w powieści nawiązują przyjaźnie między różnymi gatunkami, pojawiają się brutalne konflikty, takie jak lisy i fretki walczące z bażantami i wiewiórkami. W pewnym momencie Bambi prawie zabija rywala, podczas gdy Felinka patrzy i śmieje się. Jak pokręcona jest ta oryginalna historia. Numer szesnaście. Film Kraina Lodu przedstawia oryginalną historię, luźno inspirowaną Królową Śniegu Hansa Christiana Andersena. Historia obraca się wokół ponadczasowego konfliktu między dobrem a złem, w którym Królowa Śniegu jest niekwestionowanym złoczyńcą. Opublikowana w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku, Królowa Śniegu przedstawia nam Kaja, chłopca, którego serce i oko mają fragmenty rozbitego magicznego lustra, wykonanego przez trolle. Przemieniony przez odłamki lustra, Kaj zamieszkuje z Królową Śniegu. Tymczasem jego towarzyszka Gerda wyrusza na odważną wyprawę, aby go odnaleźć. Po serii ekscytujących przygód Gerda w końcu odnajduje Kaja i uwalnia go. Obejmują się, a moc miłości Gerdy okazuje się jego zbawieniem, ponieważ jej ciepłe łzy rozpuszczają jego lodowate serce i niszczą drzazgę w nim. W rezultacie łzy Kaja zmywają odłamek z jego oka, przywracając mu radość i witalność, a oni żyją długo i szczęśliwie.
Numer piętnaście. Alice Pleasance Liddell to osoba stojąca za kultowymi dziełami Lewisa Carrolla, przygodami Alicji w Krainie Czarów i Po drugiej stronie lustra. W przeciwieństwie do wielu bajek opartych na mrocznych historiach, to tło, które doprowadziło do napisania tej historii, jest bardziej kontrowersyjne. Alicja miała zaledwie cztery lata, gdy Charles Dodgson, autor, używając pseudonimu Lewis Carroll, został bliskim przyjacielem rodziny. Warto zauważyć, że związek Charlesa z Alicją był niekonwencjonalny jak na dzisiejsze standardy i spotkałby się z silną dezaprobatą i potępieniem. Nie bez znaczenia jest również fakt, że zagłębiając się w fabułę okazuje się, że Alicja jako postać doświadcza halucynacji i wykazuje oznaki zaburzeń osobowości. Biały Królik również wykazuje objawy uogólnionego zaburzenia lękowego, podczas gdy enigmatyczny kot z Cheshire wydaje się ucieleśniać elementy schizofrenii. Numer czternaście. Mała Syrenka i prawdziwa Syrenka mogłyby być równie dobrze różnymi historiami. Tak mroczna jest oryginalna opowieść. W obu przypadkach mamy do czynienia z tą samą postacią. Mitycznym, czternastoletnim stworzeniem poszukującym prawdziwej miłości. Ale tutaj oryginał odbiega od bajki Disneya. Szukając pomocy u wiedźmy morskiej Urszuli, Mała Syrenka zawiera desperacką umowę, jej głos i język w zamian za nogi. Jednak każdy krok na lądzie jest potwornie bolesny, jakby chodziła po ostrych nożach. Aby złagodzić swoje cierpienie, musi często wracać do morza, aby ochłodzić stopy, co jest jedynym czasem, kiedy może zobaczyć swoją rodzinę. Jej przetrwanie zależy od zdobycia uczucia księcia, który trzyma ją blisko siebie, ale oferuje jej tylko małe łóżko za drzwiami swojej sypialni. Książę poślubia inną kobietę, niszcząc marzenia małej syrenki. Wiedźma morska stawia ją przed śmiertelnym wyborem, jej życie za życie księcia. Choć syrenka zgadza się, ostatecznie nie jest w stanie zmusić się do dokonania tego czynu. W rezultacie rozpływa się w pianie. Jej duch jednak wznosi się i zyskuje duszę, ale dopiero po wykonywaniu dobrych uczynków przez trzysta lat. Nawet siostry małej syrenki w wersji Hansa Christiana Andersena nie były niewinne. Chwaliły się swoimi mrocznymi czynami, aby zwabić żeglarzy na zgubę w zdradzieckich wodach. Numer trzynaście. Sundiata Keita, inspiracja dla jednego z ukochanych klasyków Disneya, skończył jako władca Imperium Mali, największego imperium w Afryce Zachodniej. W latach tysiąc dwieście trzydziestym piątym do tysiąc dwieście pięćdziesiątego piątego jego rządy rozciągały się od wybrzeża Atlantyku po rzekę Niger. Można prześledzić wstecz do króla Nare Mokhanna Konate, prawdziwej postaci przypominającej Mufasę.
Zgodnie z przepowiednią, ze związku króla Nare z brzydką kobietą narodził się syn, który miał zostać największym królem w historii. Zafascynowany tym potencjałem, król wybrał Sogolon Kediou, nazywaną kobietą bawołem, na swoją drugą żonę. Urodziła Sundiatę, który urodził się niepełnosprawny. W późniejszym okresie życia mógł chodzić, ale zanim król Nare mógł przekazać mu tron, zmarł w tajemniczych okolicznościach, podsycając podejrzenia o nieuczciwą grę. W międzyczasie królestwo pogrążyło się w chaosie, gdy zostało podbite przez króla Soumaoro Kante z Soso. Podczas wygnania Sundiata zręcznie zawarł sojusze z królem Memy i innymi lokalnymi władcami w całej Afryce. Ostatecznie powrócił do imperium ojca, pokonał króla Soumaoro i przyjął tytuł Mansa, oznaczający króla lub cesarza w języku Mandinka. Co ciekawe, lud nadał mu inne imię – Lwi Król. Numer dwanaście. Lis i pies to klasyczna opowieść o przyjaźni, lojalności i złożoności społecznych oczekiwań. Obraca się wokół nieprawdopodobnej więzi między psem o imieniu Copper i lisem o imieniu Todd. Te dwie postacie tworzą głęboką więź pomimo dzielących ich różnic podczas pierwszych dni ich towarzystwa. Historia oparta jest na powieści The Fox and the Hound autorstwa Daniela P. Manixa, opublikowanej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. W tej mrocznej i przejmującej historii autor bada życie Coppera i Todda, którzy radzą sobie z wyzwaniami związanymi z ich rolami w świecie zdominowanym przez ludzi. W młodości Copper i Todd są nierozłączni i błogo nieświadomi podziału społecznego, który wkrótce ich rozdzieli. Jednak gdy dorastają, ich naturalne instynkty i oczekiwania stawiane im przez ludzkich opiekunów wchodzą w konflikt. Pies Copper jest szkolony do tropienia i polowania na lisy, w tym na swojego dawnego przyjaciela Todda. Tymczasem lis Todd jest postrzegany jako zagrożenie dla zwierząt gospodarskich i uważany przez ludzi za uciążliwego. Presja, by dostosować się do z góry określonych ról, nadwyręża ich przyjaźń i zmusza ich do zaciekłej rywalizacji. Historia przybiera tragiczny obrót, gdy Todd, ścigany przez Coppera i innego psa o imieniu Chief, zabija Chiefa, towarzysza Coppera. Czyn ten ostatecznie prowadzi do upadku Todda, który wyczerpuje się, próbując uniknąć nieustannego pościgu Coppera. Ostatecznie Copper zostaje zastrzelony przez swojego właściciela. Numer jedenaście. Dzwonnik z Notre Dame Disneya to już jedna z mroczniejszych historii Disneya, ale najwyraźniej oryginalna opowieść jest jeszcze mroczniejsza. Podczas gdy wielu wierzy, że Quasimodo był oparty na prawdziwej osobie, powieść Victora Hugo i interpretacja Garbusa opierały się głównie na folklorze i legendach.
Zainspirowany powieścią o tym samym tytule, film obraca się wokół historii Quasimodo, który dorasta w katedrze Notre Dame pod opieką archidiakona Frollo. Zarówno Quasimodo, jak i Frollo rozwijają uczucia do czarującej Esmeraldy, co prowadzi do złożonego trójkąta miłosnego. W kulminacyjnym momencie filmu Quasimodo konfrontuje się z Frollo, nieumyślnie powodując jego upadek poprzez zepchnięcie go z dachu katedry. Chociaż już to odbiega od zwykłego sposobu opowiadania historii przez Disneya, oryginalna opowieść Victora Hugo przybiera jeszcze mroczniejszy obrót dla postaci. W narracji Hugo Frollo podstępnie oskarża Esmeraldę o próbę morderstwa, w wyniku czego zostaje ona niesłusznie skazana na śmierć przez powieszenie. Działania Quasimodo pozostają nieco podobne, gdy spycha Frollo z dachu. Jednak ten akt zemsty jest motywowany bezdusznym śmiechem Frollo podczas egzekucji Esmeraldy. W następstwie, nie mogąc porzucić miłości do Esmeraldy, Quasimodo szuka pocieszenia na jej grobie i ostatecznie umiera z głodu. Numer dziesięć. W filmie Disneya Aladyn, samozwańczy szczur uliczny, natrafia na ukrytą lampę i uwalnia mistycznego niebieskiego dżina, po czym próbuje zdobyć serce księżniczki Jasminy. Historia Aladyna jest częścią zbioru bliskowschodnich opowieści ludowych znanych jako Tysiąca i jednej nocy z tysiąc siedemset dwunastego roku. Ta oryginalna historia jest przypisywana Antoine'owi Gallandowi, francuskiemu tłumaczowi. Antoine twierdził, że otrzymał tę historię od Hanny Diab, Syryjczyka, który oparł Aladyna na własnych doświadczeniach życiowych. Podobnie jak Aladyn, Hanna aspirował do posiadania straganu i pragnienia wyższego statusu społecznego. Hanna w końcu spotkał francuskiego odkrywcę o imieniu Paul Lucas, który wyruszył na poszukiwanie skarbów, podobnie jak podróż Aladyna w starożytnych Chinach. Ojciec Aladyna popadł w hańbę z powodu braku ambicji Aladyna i powiązań z dziećmi ulicy. Są też dwa dżiny, jeden z lampy, a drugi z pierścienia. Trzej złoczyńcy udaremniają marzenia Aladyna, w tym jeden, który porywa Jasminę i zabiera ją do Afryki Północnej. Sułtan grozi ścięciem Aladyna za to, że nie chronił Jasminy. Aladyn udaremnia więc zbliżający się ślub Jasminy, porywając jej narzeczonego i zamykając go w lochu do czasu odwołania ślubu. Numer dziewięć. Powszechnie wiadomo, że ponadczasowa baśń Zaplątani zawładnęła wyobraźnią wielu osób. Najwcześniejsza znana wersja tej czarującej historii pochodzi z tysiąc sześćsetnego roku i została napisana przez włoskiego autora Giambattistę Basile. W tej wersji Roszpunka zostaje sprzedana jako dziecko potworowi z powodu kradzieży jej matki w ogrodzie. Jednak wersja baśni autorstwa braci Grimm opublikowana w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku przybiera mroczniejszy obrót. Roszpunka, która nigdy wcześniej nie spotkała mężczyzny, zostaje uwiedziona i zachodzi w ciążę z księciem. Kiedy książę powraca w odwiedziny, przebiegła wiedźma oszukuje go, by wspiął się na wieżę, używając obciętych włosów Roszpunki, tylko po to, by wpadł w ostre ciernie, czyniąc go ślepym.
Następnie błąka się bez celu po lesie. Roszpunka w końcu rodzi bliźnięta, a książę ponownie ją odnajduje i żyją długo i szczęśliwie. Jednak początki prawdziwej historii sięgają jeszcze głębiej. Zamiast złej wiedźmy trzymającej w niewoli piękną dziewczynę, porywaczem jest nikt inny, jak kontrolujący ją ojciec. Numer osiem. Najwcześniejsza znana wersja Kopciuszka wywodzi się ze starożytnego folkloru greckiego, chińskiego i egipskiego, z wariacjami znalezionymi w różnych kulturach i epokach. Jedną z najbardziej znanych wersji jest francuska baśń Charlesa Perraulta Cendrillon, opublikowana w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Jego wersja wprowadziła elementy takie jak wróżka chrzestna, szklane pantofelki i powóz z dyni, które stały się ikonami. Jednak nawet wersja Charlesa nie jest pozbawiona mrocznych elementów. W jego bajce przyrodnie siostry Kopciuszka, kierowane zazdrością, okrutnie okaleczają własne stopy w desperackiej próbie dopasowania się do szklanych pantofelków. Punktem kulminacyjnym historii jest ukaranie przyrodnich sióstr poprzez wydziobanie im oczu przez gołębie, co służy jako morał ostrzegający przed ich niegodziwością. Bracia Grimm, znani ze swojej kolekcji baśni, również przedstawili własną wersję Kopciuszka w tysiąc osiemset dwunastym roku. W opowieści braci Grimm, zatytułowanej Aschenputtel, przyrodnie siostry również odcięły sobie części stóp, aby zmieścić się w pantofelkach, co doprowadziło do krwawej sceny. Numer siedem. W sztuce J M Barriego i późniejszej książce Piotruś Pan jest przedstawiony jako psotny i wiecznie młody chłopiec, który mieszka w Nibylandii, w magicznym świecie, w którym dzieci nigdy nie dorastają. Podczas gdy Piotruś Pan jest często przedstawiany jako bohater i symbol wiecznej młodości, jego postać w oryginalnej historii ma złożone i nikczemne cechy. Jednym z niepokojących aspektów oryginalnej historii o Piotrusiu Panie jest stosunek Piotrusia do zagubionych chłopców, grupy chłopców, którzy mieszkają z nim w Nibylandii. Zgodnie z historią, Piotruś Pan rekrutował zagubionych chłopców i sprowadził ich do Nibylandii, aby dołączyli do jego grupy. Jednak gdy chłopcy dorastali, Piotruś zaczynał odczuwać niechęć do ich starzenia się i wyrzucał ich z grupy. W oryginalnej historii sugeruje się, że Piotruś Pan albo zapomniał o wygnanych zagubionych chłopcach, albo, co jeszcze bardziej niepokojące, wrócił do ich domów i potajemnie ich zabił. Numer sześć. Tarzan, stworzony przez autora Edgara Rice'a Burroughsa, po raz pierwszy pojawił się w powieści Tarzan wśród małp w tysiąc dziewięćset dwunastym roku. Oryginalna historia Tarzana znacznie różni się od bardziej oczyszczonych i pełnych przygód filmów Disneya, które pojawiły się później. W powieści rodzice Tarzana, John i Alice Clayton, zostają porzuceni na afrykańskim wybrzeżu po tym, jak ich statek zostaje zaatakowany. Budują domek na drzewie i mają syna, Johna Claytona trzeciego.
Jednak tragedia uderza, gdy oboje rodzice zostają tragicznie zabici przez wędrujące plemię małp. To wyznacza scenę dla wychowania Tarzana w afrykańskiej dżungli. Przedstawienie afrykańskich plemion i postaci w oryginalnej historii Tarzana było przedmiotem krytyki i kontrowersji. Historia Burroughsa czerpała inspirację z różnych źródeł, w tym klasycznych opowieści i mitologii, aby ukształtować historię Tarzana. Jednym z odniesień, o których często wspominał, jest historia Romulusa i Remusa, mitycznych braci bliźniaków wychowanych przez wilczycę, którzy później założyli miasto Rzym. Burroughs ostatecznie włączył elementy oryginalnej historii Dzikiego Dziecka do postaci Tarzana w filmie Disneya. Numer pięć. Mulan, legendarna postać chińskiego folkloru, ma historię o mrocznych korzeniach i bogatym tle. Oryginalną historię Mulan można prześledzić wstecz do starożytnych chińskich ballad i wierszy, w szczególności ballady o Mulan z czwartego lub piątego wieku. W oryginalnej opowieści Mulan pozostaje na wojnie aż przez dwanaście lat. Jednak rzeczywistość była sto razy mroczniejsza, zwłaszcza dla jej matki. Kiedy jej ojciec poległ w bitwie, została zmuszona do tego, by nigdy nie wyjść ponownie za mąż, aby zachować swój dom. Mulan była zmuszona wyjść za mąż, aby ocalić swoją rodzinę, ponieważ ówczesne prawo nakazywało dziewczętom wychodzić za mąż w młodym wieku. W czasach dynastii Wei, w których Mulan prawdopodobnie żyła, kobiety często były maltretowane przez swoich mężów i rodzinę. Numer cztery. Królewna Śnieżka i Siedmiu Krasnoludków radykalnie różni się w oryginalnej historii od filmu Disneya. Zazdrość królowej jest głównym tematem oryginalnej opowieści, a jej obsesja na punkcie bycia najpiękniejszą w krainie doprowadza ją do ekstremalnych środków. Rozkazuje myśliwemu zabić Śnieżkę i przywrócić jej serce, pokazując bezwzględną pogoń królowej za pięknem i władzą. Różne metody, których używa, obejmują gorset, który ją dusi, zatruty grzebień i wreszcie kultowe zatrute jabłko. W oryginalnej historii królową spotyka makabryczny koniec jako karę za swoją niegodziwość. Na weselu królewny Śnieżki królowa jest zmuszona tańczyć w rozgrzanych do czerwoności żelaznych butach aż do śmierci. Istnieje również teoria, która sugeruje, że historia Śnieżki mogła zostać zainspirowana prawdziwymi wydarzeniami z udziałem hrabiny Margaret von Waldeck. Zgodnie z tą teorią, Margaret, która żyła w szesnastowiecznych Niemczech, została rzekomo otruta w młodym wieku przez swoją macochę, aby zapewnić sobie polityczne małżeństwo. Numer trzy. Geneza i tło Księgi Dżungli zawierają zarówno mroczne, jak i pełne przygód elementy. Księga Dżungli to zbiór opowiadań napisanych przez Rudyarda Kiplinga, po raz pierwszy opublikowany w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Historie te były również inspirowane starożytnymi indyjskimi tekstami, takimi jak Panchatantra i opowieści Jataka.
Jednym z godnych uwagi mrocznych elementów Księgi Dżungli jest postać Shere Khana, przerażającego tygrysa. Shere Khan jest przedstawiany jako bezwzględny i przebiegły drapieżnik, który wzbudza strach w innych zwierzętach. Jego obecność dodaje napięcia i niebezpieczeństwa do opowieści, gdy stara się wyeliminować Mowgliego, ludzkie dziecko wychowane przez wilki. Bill Peet, który pracował nad oryginalnym scenariuszem, wymyślił podczas pisania, że Mowgli zostanie znaleziony przez Louiego, aby nauczyć go rozpalania ognia. W finale Buldeo, myśliwy, próbował podpalić dżunglę, zanim został zabity przez tygrysa Shere Khana, ale Mowgli zabił tygrysa bronią myśliwego. Numer dwa. W przypadku Śpiącej Królewny wersja Charlesa Perraulta, zatytułowana Śpiąca Królewna w lesie, zawiera mroczniejsze elementy. Oto kilka znaczących różnic między historią Charlesa a wersją Disneya. W wersji Charlesa księżniczka zostaje przeklęta, by ukłuć się w palec na kołowrotku i umrzeć. W filmie Disneya klątwa jest jednak zmodyfikowana w taki sposób, że księżniczka zapada w głęboki sen. Ostatecznie całe królestwo zapada w głęboki sen trwający sto lat. W historii Charlesa to nie książę z bajki budzi śpiącą królewnę pocałunkiem. Zamiast tego znajduje ją śpiącą i ma taką obsesję na punkcie jej piękna, że ją atakuje. Księżniczka ostatecznie budzi się, gdy rodzi dwoje dzieci, a jedno z nich przypadkowo wysysa zaczarowaną drzazgę. Oryginalna historia kończy się mroczniejszym zakończeniem, w którym matką księcia jest ogrzyca, która próbuje zjeść śpiącą królewnę i jej dzieci. Ostatecznie ogrzyca zostaje pokonana, a historia kończy się szczęśliwie. Numer jeden. Oryginalna historia Pinokia nosi tytuł Przygody Pinokia, napisana przez włoskiego autora Carlo Collodiego w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. Chociaż Jiminy Świerszcz jest ważną postacią w wersji Disneya, postać Jiminy Świerszcz w oryginalnej historii nazywana jest gadającym świerszczem. Pinokio, sfrustrowany radami świerszcza, rzuca w niego młotkiem i przypadkowo go zabija. W wyniku swoich występków Pinokio jest surowiej karany w oryginalnej historii. Na przykład, kiedy odwiedza krainę zabawek, zamienia się w osła z powodu swojej pobłażliwości i nieposłuszeństwa. W oryginalnej historii Pinokio zasypia również ze stopami zbyt blisko pieca, co powoduje ich spalenie. Zostają one jednak później zastąpione nowymi stopami. Pod koniec historii Pinokio zostaje powieszony na drzewie przez swoich wrogów, lisa i kota. Jaki jest twój ulubiony film Disneya? A który film Disneya zaskoczył cię najbardziej? Daj nam znać w komentarzach. Jeśli podobał ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.